I za chwilę dumny gąsior. O tak, wyjdzie, jaki jestem gąsiorek! <laughs> Wspólna kąpiel romantyczna. Z tą sentencją rozpoczęłam działalność od pierwszego dnia. To nie jest spełnienie marzeń, to jest odkrycie wreszcie swojej pasji, robienie wreszcie w życiu tego, co sprawia mi absolutną radość.
Dzisiaj jesteśmy w siedlisku u Gąski, czyli u pani Ani, która też jest bohaterką naszej książki, a ona z kolei ma wybitne buraczki.
Ale podobno mają być też placki.
Jeżeli wszystkie czynności, które wykonuję każdego dnia, najzwyklejsze czynności, dają mi radość i przepełnia mnie to pasją, to czuję się pięknie i czuję się na właściwym miejscu. Czy to jest marzenie? Nie wiem, to może całe życie jest naszym marzeniem. <laughs> Ponieważ jestem z Łap, urodzona w Łapach, ale bardzo pragnęłam, bo czułam wieś, bardzo pragnęłam takiej swojej oazy na wsi, na domek na wakacje, na weekendy. No i tak rzeczywiście z mężem kupiliśmy fajne miejsce w pięknej, malowniczej wiosce, bo dużo zieleni wokół lasów. No i tak pierwotnie to było zrobione dla naszych potrzeb, naszej rodziny. A z biegiem czasu, przed kilkoma laty, ponieważ to był domek typowo taki weekendowy, wpadłam na pomysł, żeby przerobić to na agroturystykę. I tak się też zadziało. Siedlisko u Gąski, bo Gąska wielu, wielu znajomych na mnie zawsze Gąska, Gąska u Gąski. I tak zostało u Gąski, od nazwiska Gąsowska. Świnka jest w swoim żywiole. Ona większa nie urośnie, to już jest taka, to nasz piesek <laughs> świński. I zaraz położy się. W pierwszym roku działalności nie miałam w ogóle zwierząt, tylko koty, bo zanim tutaj wróciłam sobie już na stałe, to miałam wiele takich bezdomnych kotów. I to tak się zaczęło, że zaczęliśmy, pierwszego wysterylizowaliśmy, potem przyszedł następny, następny. Dzisiaj mamy 7 cudownych kotów. I w pierwszym roku tak się wzbraniam, nie chcę gąsek, nie chcę żywych zwierząt, bo to jest odpowiedzialność i obowiązek. Ale to jest zasługa moich wszystkich gości, którzy: Ania, gdzie jest gąska? Żywa gąska, żywa gąska, nam nie będzie żadna kupa w cudzysłowie przeszkadzać. No i tak się zadziało. Pierwsze dwie gąski pojechałam, kupiłam z fermy, takiej typowej. No wiadomo, nie da się wszystkich istot uratować, ale dwie są szczęściarami. <laughs> Ja tylko uruchomiłam tą maszynę. Tak, to jest miejsce, Tak jak mówię na wstępie, absolutnie każdy, kto tutaj przybywa, nawet na kilka minut, zostawia cząstkę siebie. To jest ta energia dobra, ta lawina dobra taka ruszyła. Wiem, może to trochę takie jest... Zrozumie ten, kto ma zrozumieć. O! <laughs> Każdy człowiek ma jakieś talenty. Tak się dzieje z nami, kiedy skierujemy tak naprawdę na swoje wnętrze, na to, co my czujemy, co nam sprawia radość. Odcinamy się od kompleksów, które są nie nasze. I tyle. Maluję obraz rzadko, ale maluję bez poczucia takiego, że oj, to brzydko, porównując się do innych, nie idę tą drogą. Maluję, bo tak czuję i tak zostaje. Dekoruję, bo ja tak czuję i tak zostaje. <laughs> Jest absolutnie tak, no bardzo tak, jestem estetką wnętrz, ja kocham takie miejsca, takie właśnie w takim stylu, bo to dla mnie jest prawdziwe. Tutaj też jest ładny stół przedwojenny. To też jest w podarku, bo tu pięknie, prawda, pełni swoją rolę, a komuś niepotrzebny grat. <laughs> Te wszystkie przedmioty mają podwójną albo większą jeszcze wartość, bo jeżeli są osoby, które przekazują mi coś i wiedzą, że ta rzecz dostaje drugie życie, no to jest to już ta rzecz przekazywana od kogoś jest dana z przestrzeni serca, czyli jest naładowana dobrą energią, trafia w to miejsce, gdzie jeszcze przyjeżdżają goście, jejku, jakie coś jest ładne. I ja wspominam, od kogo to jest. To po prostu to są bomby energetyczne, pozytywnego takiego odczucia. I to myślę, że wielu doświadcza. No przynajmniej takie wracają do mnie opinie, nawet nie wiem, czy powiedzieć gości, bo to jest takie trochę marketingowe. U nas nie ma gości. U nas po przekroczeniu progu, bo jeżeli wpuszczam kogoś pod swój dach, to muszę tego kogoś traktować tak, jakbym siebie chciała potraktować i siebie bym chciała, żeby ktoś mnie potraktował. Czyli z zaufaniem, z szacunkiem, pozwoleniem, zaopiekowanie się na tyle, na ile ktoś pozwala i chce być zaopiekowany. Jest taka piękna sentencja, którą powtarzam wiele razy. Kto pracuje dla pieniędzy, to nigdy ich nie ma. I wtedy ktoś pracuje dla pieniędzy, ma ten cel rozwinąć, rozbudować, zwiększyć, dać więcej atrakcji. Ja uwielbiam w cudzysłowie to słowo atrakcja, bo to jest tak pojęcie względne, co jest atrakcją dla człowieka. W dzisiejszym świecie jesteśmy ogromnie przebodźcowani ilością rzeczy, czyli tak naprawdę wszystko, czego mamy doświadczyć, to jest Odwiedzenie nas od siebie, od tego, żeby się usiąść, wyciszyć nawet poprzez rozmowę, być zauważonym.
Pływające krowy, czyli część druga
Zakręconego Podlasia.
i zakręconej Suwalszczyzny. Bo ten drugi człon też jest bardzo istotny. A dzisiaj jesteśmy w Siedlisku u Gąski, czyli u pani Ani, która też jest bohaterką naszej książki, a ona z kolei ma wybitne buraczki.
Ale podobno mają być też placki.
Dzisiaj będą też placki, ale Ania mi powiedziała, że buraczki też będą, a ostatnio, jak tutaj byliśmy z Wojciechem, to ja wyżarłam wszystkie buraczki, jakie były i w ogóle nie zostawiłam Wojtkowi. Dlatego się trzeba było potem jakoś zrehabilitować. I Ania pozwoliła nam w książce opisać, jak te buraczki się robi, więc przepis na buraczki Ani jest też w książce.
Będziemy promowali książkę, a potem będziemy jedli.
A pływające krowy z tego powodu, że są jednymi z bohaterek naszej książki wspólnej. To są pływające krowy z miejscowości Wojtkowice Glinna. A że są jedyne w swoim rodzaju, dlatego zostały tytułowymi bohaterkami.
Nad Bugiem. Wcześniej, jak rzeka płynęła przez wieś, to każdy gospodarz miał łódkę, a krówki sobie pływały na drugą stronę, bo tam były łąki, tam były pastwiska i czasami wracały wieczorem, czasami tam zostawały i gospodarze sami płynęli łódką i doili krowy. A potem się wszystko pozmieniało i krowy zamieszkały w oborach i stamtąd nie wychodzą. Ale dzisiaj jechaliśmy, właśnie widzieliśmy tutaj kilka krówek sobie chodzi po pastwisku. I to jest fajne, bo ta dawna wieś zupełnie zniknęła. Nie ma już snopów siana, stogów siana, nie ma tych dziesiątek zbóż ustawianych w takie właśnie snopów ustawiane w dziesiątki. Nikt już nie jeździ furmankami, nie ora koniem. A nam się udało jeszcze takie ostatnie, ostatnie znaleźć.
Tak, pływające krowy, które są celebrytkami, bo wystąpiły w teledysku słynnej polskiej piosenkarki Sanah i jak ogląda się teledysk do wiersza Wisławy Szymborskiej, to te pływające krowy, które są na tym teledysku, to one właśnie są z owych Wojtkowic Glinnej. To są te nasze tytułowe bohaterki. A pan, który w łódce płynie tam za nimi, to jest pan Bolek, tak, który pozwolił ze sobą porozmawiać i ta rozmowa była bardzo, bardzo, bardzo ciekawa.
Pan Bolek. Krowy są szczęśliwe, uśmiechnięte, dożywają niekiedy 20 lat. Krowa rekordzistka 20 lat, a takie krówki, które mieszkają w oborze i jedzą kiszonki, dożywają lat 5. No to sami Państwo rozumiecie, co to znaczy. Pływające krowy są sprzedawane w taniej książce w dziale reportażu. I najbliżej to jest chyba do reportażu właśnie.
Tak.
Ale o czym tak dokładnie, to chyba o szczęśliwych ludziach też. Którzy są uśmiechnięci, którzy mają swoją pasję, którzy lubią tutaj mieszkać, mieszkają tutaj od dawien dawna, z dziada pradziada, ale też takich, którzy tutaj przyjechali z Warszawy czy tam z innych aglomeracji i tutaj sobie znaleźli miejsce do życia.
Ja wymyśliłam, że to jest taka książka o marzeniach.
Marzeniach zarówno tych ludzi, którzy albo sobie pozwalają na ich spełnienie z dziada pradziada, czyli kultywują te takie marzenia bycia ukorzenionym z pokolenia na pokolenie, ale też jest to książka o marzeniach tych ludzi, którzy właśnie porzucili jakieś korporacje albo postanowili zmienić swoje życie i te marzenia uskutecznić. Ale po części ta książka też odpowiada trochę o marzeniom tych ludzi, którzy tęsknią za takim życiem i chcieliby, ale różne okoliczności losu im nie pozwalają. Więc to jest też taki kawałek tego, żeby im o tym opowiedzieć.
I o jedzeniu. I o marzeniach, i o jedzeniu, bo mówię...
Bo jedzenie też bywa marzeniem.
No pewnie.
Takie jedzenie zwłaszcza.
Opisujemy najlepszą kiszkę ziemniaczaną, która lata, czy tam jeździ do Brukseli. Opisujemy twaróg najlepszy, który zdobywa wszystkie nagrody.
Opisujemy narkotyczne kabanosy na przykład, tak? Też jest, tak?
Tak, byłem wczoraj, jadłem. Znakomite są. To.
Myślę, że każda rozmowa była takim zaskoczeniem. Może to banał, ale to rzeczywiście nawet jak się zna jakiegoś człowieka, a potem się siedzi z nim przy stole i rozmawia, to za każdym razem jakieś zaskoczenie takie jest. Bo my część z tych osób znaliśmy wcześniej, z naszych jakichś zupełnie prywatnych albo zawodowych podróży. Z częścią widzieliśmy się po raz pierwszy, nawet część wzięliśmy z zaskoczenia, nie umawiając się.
Już wiem, już wiem. No właśnie. To myśmy zaskoczyli panią Danutę Dębowską z domu Puciata, która w Jaświłach maluje ściany i robi rzeźby z kamienia, krokodyle, żabki, krasnoludki.
Wszystko maluje.
I myśmy do niej przyjechali bez zapowiedzi.
Tak.
Pani mówi, do książki? Och, muszę się przygotować, bo była w takich dresach domowych. Proszę mi dać 10 minut. I myśmy poszli na podwórko, obejrzeli wszystkie wspaniałe prace. Wracamy, a ona po 10 minutach siedzi, włosy nakręcone, biżuteria. Po prostu dama.
Tak, i jest opisane w tej książce, jest też opisany w tej książce nasz zachwyt nad jej twórczością i takim wielkim, wielką miłością do sztuki.
Tak.
I tak, to było moje takie osobiste, taka osobista zazdrość, że człowiekowi czasami się wydaje, że on te pokłady ma w sobie jakiejś takiej twórczości, ale coś tam mu zawsze staje naprzeciw. A u niej stawał naprzeciw przez całe życie, a w pewnym momencie, jak już puściło, to nawet wizę wygrała, pisząc wiersze do Stanów Zjednoczonych.
Tak. Napisała wiersz do ambasady i została zaproszona i dostała wizę. Tak.
Pan Wojtek trafił absolutnie w punkt z pierwszym zdaniem, które umieścił w opowieści o siedlisku. Kto tu przyjeżdża? Ani jezior, ani puszczy. Kto tu przyjeżdża? Czyli inaczej mówiąc, jak ja podkreślam głośno, moją atrakcją jest brak atrakcji. Odbodźcowanie człowieka, wyciszenie go, znalezienie wartości jako tej duszy ludzkiej. I mówię tak, właśnie to jest fajne, że przyjeżdżają nie po to, że gdzieś jest balia, jezioro, kąpiele i inne jakieś kłady, inne miliony atrakcji. To jest to właśnie to miejsce z brakiem atrakcji. Też tam jest tak fajnie wypunktował to pan Wojtek, że Poczuł się tak, jakby już się znał ze mną nie pół godziny, ale co najmniej tam chyba napisane jest kilka dni. No jeżeli ja nie sprawię tak, żebym się ja dobrze czuła wobec człowieka, który przekracza próg mojego domu i on jednocześnie, czyli równowartość, dwie osoby mają być absolutnie zadowolone, absolutnie szczęśliwe z własnego przebywania wspólnego. Jestem absolutnie bezwzględnie szczęśliwa i to jest takie zwieńczenie tego, że to jednak, no, Anka, nie pomyliłaś się, jest dobrze. <laughs> Tak, jestem wdzięczna, jestem szczęśliwa, że doceniają to osoby i to jest ogromne wyróżnienie, ale tak się dzieje, to tak chciałabym, jeśli można przekazać każdemu, tak się dzieje. Te cuda nie są gdzieś hen daleko od nas, one są jednakowo dostępne dla każdego jednego człowieka. Wtedy to się dzieje, kiedy skupimy się najpierw na tym, co my czujemy, czego my pragniemy.